Hej, witajcie! Ja jestem Susek oczywiście, a to jest British Tank Challenge i w końcu po długiej przerwie dość podsumowanie dziewiętnastego już dnia zmagań. No tak, niestety to trochę zeszło, gdyż patrzę, nie patrzę, walka z Kometą, z niesprawiedliwym matchmakingiem, gorszymi teamami, cóż, Wargaming przed patchem przekręcił wajchę na normalne bitwy i wszystko przegrywałem praktycznie jak szło, więc Kometą grać się nie dało, ciągle ósme, dziewiąte tiery, ale jak obiecałem, tak zrobiłem. Dopiero podsumowanie, gdy Kometa będzie wymaksowana, no i jest. W końcu działo i wieża topowe. Działko nie różni się wiele, prawdę mówiąc, jest identyczny reload na tym działku. Penetracja i damage, niewielkie odczucie różnicy, powiem wam szczerze. Na dziesięciu strzałach średnio pięćdziesiąt uszkodzeń możemy zrobić więcej, to jest naprawdę tyle co nic. Przejdźmy tutaj do statystyk moich na Komecie. One są na razie słabe, bardzo słabe, a były jeszcze słabsze dzisiaj, ale dzisiaj no, był dzień przełomowy. Zrobiłem, jak widać tutaj, najwięcej doświadczenia tysiąc osiemset, zrobiłem taką bitwę, cztery fragi. Wreszcie wyszedłem z uszkodzenia ponadprzeciętne, z frag ponadprzeciętny, a także tutaj troszeczkę się poprawiło win ratio, bo było trzydzieści siedem procent, było beznadziejnie. A propos, bo bitwę dam z Cromwella, jak zapowiadałem, jedną z tych bitw, w, bo tutaj jeszcze z Komety nie chcę dawać, ale wkrótce będzie. Tutaj jest moja zabawka nowa, Bat Chat, fajna rzecz. I zrobiłem na nim specjalistę, więc będzie bitwa z artylerii i powiem co nieco, bo tam na YouTubie jest wiele pitolenia, że arta za słabego dostała nerfa, oto za dużego. Powiemy jak jest tak naprawdę, nie ma co tutaj się szczypać, tylko powiemy w prawdę tak naprawdę. Powiem prawdę, no stan faktyczny, no, oprę się na liczbach, na czym innym. I jeszcze mała zapowiedź, jutro i pojutrze jest taki plan, żeby, żebym wrzucił dwie bitwy, myślę, do, takie, do tego rando, standardowego szlago, <laughs> szlagowego, mojego głównego, głównej serii, czyli do bitw moich z WOTA, których komentuję po prostu. Także cóż, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia, do już kolejnych bitw z British Tank Challenge. Zapraszam na bitwę.
Witajcie z kolejnej bitwy z Cromwella.
Do boju!
Tym razem bitwa na mapie Rzeka Perłowa na szósteczkach. Czyli mamy jedną szósteczkę więcej, składy są wyrównane. Jedziemy z tej strony, powiedzmy, mi się wydaje, że ta strona jest lepsza dla mediumów, natomiast tamta jest lepsza dla heavyków, zwłaszcza dla takiego T trzydzieści cztery, z którego można ładnie hulldowna robić tam z tamtej strony, ale do rzeczy. Tutaj mamy bitwę na szóstkach, team chyba też nie bardzo pomoże, ale na samym wstępie o mapie. Bardzo fajna mapa. Szczerze powiedziawszy, z tych, które ostatnio wprowadzili, to chyba najbardziej udana mapa. Tak jak i pod względem optymalizacji, bo jest tutaj naprawdę sporo F P S-ów, tak jak i pod względem grywalności, bo w zasadzie gdzie nie pojedziemy, to jesteśmy w stanie coś ugrać. No, takich map wiele nie jest, że w zasadzie wszystkie tereny są w jakiś sposób przydatne. Tutaj pierwszy target się zapalił, S U sto Y. I pójdą dwa blindziki i go skończę. Dokładnie.
Dorwaliśmy go.
E, powiem wam, że lubię tutaj jeździć, gdzie jestem, właśnie w tym miejscu, e, gdyż tutaj, no cóż, mamy bardzo piękny ostrzał właśnie tutaj, gdzie było to S U sto Y, Vickers Max. Mamy ładny ostrzał, jesteśmy osłonięci od artylerii, która należy pamiętać, że dalej jest groźna.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Tutaj Churchill na kamikadze jedzie i dostaje za frajer.
To musiał poczuć.
No i przy okazji dostał traka.
Gąsienica uszkodzona.
Chodziło mnie trafił.
Może się zerwać w każdej chwili.
Gratulacje dla niego.
To musiał poczuć.
To akurat pewne nie było, że mnie trafi. No tutaj teraz odwiedził ścianę. W każdym razie udało się. Jeżeli gracie na tej mapie, to nie róbcie tak jak ten Churchill czy typ pięćdziesiąt osiem. Podstawowy błąd no, nowicjusza, bądź po prostu nie wiem, co taki gracz myśli. Przeciwnik do was nie przyjedzie. Jeżeli wy przyjedziecie do przeciwnika, to macie większe szanse, bo co? On ma wtedy lepszą, znacznie lepszą pozycję. O, i tutaj coś mi się wydaje, że będzie gorąco, bardzo ciepło będzie. Zobaczcie, tutaj dwie fałki na mnie wjechały, a jestem praktycznie bez, bez wsparcia. Dopiero teraz T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć dojeżdża, ten typ pięćdziesiąt osiem jest kompletnie nieprzydatny. O ile jeszcze Churchilla trochę mogę zrozumieć, bo to jest Tedek, no i póki... Nie, nie mam pojęcia, czy ma ostrzał. Jeżeli nie ma ostrzału, to robi bardzo źle. Jeżeli ma ostrzał na środek, gdzie jest K V jeden, to ok, powiedzmy. Ja tutaj coś próbuję zrobić krzywdę V C, ale V K niszczy Hellcata i robi się dwa dwa i brak przewagi w tym miejscu. V K ładuje, nie wiem, pięć sekund, a bije dwa razy mocniej ode mnie, także pff, No tutaj jestem raczej na przegranej pozycji, on dość pewnie na mnie wjeżdża. Tutaj zgarnia hita i nagle już się nie robi tak dla niego różowo. Stawiam go na traka i liczę, że nie obniży lufy, no i jakoś udało mi się go skończyć. Tutaj jest jeszcze V K trzydzieści trzy tysiące jeden P. Też może być z nią problem, bo widziałem, że bardzo się spodobałem jako cel, ale tutaj przestrzelił. No na pewno ja ładuję szybciej, także jednego hita mu sprzedam. On strzela w ziemię, podjarany faktem. No i tutaj T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć na szczęście mi pomaga i kończę. Tutaj Hellcat. Magicznie dostaję w gąskę za zero. Świetnie. Ale tu też go skończyłem. Czwarty frag. Dość dynamiczna tutaj była akcja, także trzeba było się zająć komentowaniem. Jak widać, zostaliśmy mocno przeorani tam na drugiej stronie. Prawdę mówiąc, no kurczę, Churchill, Churchill G C zginął nam, no ciekawe. E, więc tutaj podjąłem szybką decyzję, e, nie ma co, policzyłem szybko czołgi, czołgi dwa K W, K V, Churchille i T sto pięćdziesiąt tam widziałem, więc y, przede mną nie ma nic, jest tylko Dicker Max, którego jest po, który jest po prawej, oraz artyleria, która jest najpewniej na C jeden, e, bo tam jest najfajniejsze miejsce dla artki. E, I tutaj było ryzyko. Pierwszy hit Dickera wszedł, ja dla niego jestem na hat, na strzała, no i on mnie nie trafił. Kluczowy los bitwy. Świetną robotę też zrobił koleś w susetce. Nie wiem, jak on to zrobił, ale pomidorkiem jest, nie ma wątpliwości, ale bitwę zagrał bardzo ładną. Tutaj już zabił dwie K V jeden, chyba jeszcze jeden czołg zniszczy. No oczywiście zobaczcie, co robi typ pięćdziesiąt osiem. Tak się nie robi. Zobaczcie, co on ma bliżej do, do tamtych wrogich pojazdów, a on bezsensownie jedzie. Ani nie zabije M trzydzieści siedem, ani nie pomoże kapować bazy. To, co on robi, jest totalnie bez sensu. Ja tak jak myślałem, no nie na C jeden, no dobra, to gdzieś niżej będzie artka. Wyglądał, że był na awku. Typ pięćdziesiąt osiem totalną bezmózgowością się wykazał. Susetka zrobił świetną robotę. Typ pięćdziesiąt osiem, gdyby mu pomógł, to by Susetka przeżyła. W każdym razie dzięki Susetce bitwa jest wygrana. Ja mam Top Guna. No i nic tutaj nam nie pozostaje, tylko skapować. Jak widać, Cromwell papierowym czołgiem jest, ale potrafi swoje tutaj naszkodzić, zwłaszcza jako taki dziubacz tych punktów wytrzymałości, bo naprawdę w znakomity sposób potrafi on tak podszczypywać i te, podbierać te punkty tak dość często, ale e, małe ilości.
Także to była kolejna bitwa z Cromwella. Jeszcze jedną pokażę. Nie wiem, czy nie najlepszą, w każdym razie wyjątkową w swoim wykonaniu, także yy, ja Wam zapraszam jeszcze do statystyk tej bitwy. To by było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się i cześć.